Pewnie po moim stroju domyślacie się, z jakiego powodu postanowiłem otworzyć to piwo. D.O.R.I.S The Destroyer Double Imperial Stout to jest wzmocniony, jeszcze bardziej dowalona wersja Borisa. To był Boris the Crusher, a to jest D.O.R.I.S the Destroyer. 10,5% alkoholu. Bardziej ciemny, bardziej chmielony, mocniejszy niż właśnie Boris the Crusher. Jest chmielony na zimno amerykańskimi chmielami. No więc dzisiaj z okazji tego, że zaraz rozpoczyna się finał Ligi Mistrzów z udziałem Juventusu, postanowiłem spędzić go przy czymś naprawdę potężnym, naprawdę smacznym. I wybór padł właśnie na piwo z browaru Hoppin' Frog. Ja to piwo kupiłem na Birofilii w Żywcu w 2013 roku, czyli równo, można powiedzieć, 2 lata temu. Więc równo 2 lata to piwo sobie w mojej piwnicy czekało na degustację. Myślę, że jeszcze terminu ważności nie przekroczył, no ale 2 lata powinny zrobić swoje. Być może to chmielenie na zimno troszeczkę nam ucieknie. Natomiast no, spodziewam się naprawdę potężnej bomby. Także czas przejść od słów do czynów. Otwieramy. Piękny sensorik z Krosna, jeśli można tak to nazwać. Firmowany browarem Dukla. No i spójrzmy. Czerń nieprzenikniona. Do szkła wlewa się praktycznie istna smoła. Z niską pianą w kolorze kawy z mlekiem. Więcej raczej tutaj powiedzieć nie można. Piwo jest czarne, jest smoliste. Powąchajmy. Znakomity aromat słodki, słodkiej czekolady, pralinek, mleczna czekolada, nuty kawowe, ale raczej wycofane. Paloność też nie jest bardzo mocna. Przede wszystkim czekolada, jakiś likier czekoladowy, lekki sos sojowy. Także tutaj jakby daje się we znaki te 2 lata leżakowania. Także lekkie nuty winne, właśnie takie wiśniowe, co w połączeniu daje wrażenie właśnie wiśni w czekoladzie. Te lekkie nuty alkoholowe też pojawiają się w aromacie, ale to są takie Bardzo dobrze wkomponowane w bukiet, one nie odstają, nie rażą, nie przeszkadzają w żaden sposób. Bardzo dobry aromat, znakomity. Chociaż trochę może za mało agresywny jak na Risa. No ale to jest kwestia po prostu już dojrzałego, długo leżakowanego piwa. Być może jak było świeższe, miało trochę inny profil. W smaku z kolei mamy gorzką czekoladę, ale to naprawdę taką w zasadzie kakao, tak jakby zrobić sobie cholernie mocne kakao. Także tu już jest agresja, tu już jest ostro, tu już jest mocno. Tekstura piwa bardzo gęsta, gładka. Chociaż to wysycenie początkowo wydawało mi się niskie przez to słabe psyknięcie. Natomiast lekko podszczypuje. Wydaje się całkiem, całkiem wysokie jak na Risa. Lekko podszczypuje jeszcze ta alkoholowość dodatkowo drażni, bo alkohol jest wyczuwalny, bardzo rozgrzewa, ale to też jest alkohol jak najbardziej na miejscu, on jak najbardziej tutaj pasuje i właśnie też wzmaga to wrażenie likierowości. Tak samo jak ta gęsta tekstura. Potężna goryczka, taka w typie kawowym. Tu już jest paloność wyraźna. Na finiszu ta gorycz jest taka właśnie kawowa, palona. Rewelacyjne piwo, cieszę się, że je otworzyłem, nie zawiodłem się. I też właśnie czuję, że to już jest jego czas, że nawet może trochę za długo czekałem. Spędzę przy nim, mam nadzieję, fajny, emocjonujący, no i mam nadzieję zwycięski dla Juventusu wieczór. Myślę, że ta butelka mi wystarczy.